No hej wam cześć. Dzisiaj idziemy na spacer, no tym razem nie do lasu. Chociaż kukurydziany las też można powiedzieć, że trochę jest. No, ale idziemy też z Szarikiem i oczywiście Felą, ale już ich nie ma. O, już są. Fela, opanuj się. No jest dzisiaj tak... No, co to? No dobra, nieważne. Taki dzionek jest, no było bardzo, bardzo dzisiaj nieprzyjemnie, bo gorąco i duszno. Taka pogoda bezburzowa, przedburzowa. A teraz akurat no się ciut lepiej zrobiło, no to trzeba skorzystać. Jeszcze by było dobrze, jakby oni chcieli czekać za mną. Może trzeba było wziąć rower. Szarik! Poczekaj za mną chwilę. No, teraz tak się pogoda zmieniła, że praktycznie z suszy się zrobiło bardzo padająco. Co, Fela? Pamiętasz, kiedy ostatni raz tu byłaś? No niedawno tu byliśmy. To kapustka sobie rośnie. Szarik wiadomo, Szarik idzie swoim tempem. Tutaj taka mniejsza kukurydza, ale to dlatego, że ona była siana chyba tu jakoś w sierpniu. W czerwcu siał. Taka późniejsza. O, zając. No wiadomo, zające tu są. Weź, nie nadążysz za nimi. Tu znowu kapusta. U nas to jest taki region kapuściany. Co tam znalazłaś? Coś ciekawego. Szarik! On by tak trochę mógł bardziej z nami iść, nie? No ale wiadomo, on jest przyzwyczajony do swojego tempa. Co, no Fela wiem, że nie jest tak fajnie jak w lesie, ale dobre i to. O, myślę, że za pewnie góra pół godziny, godzinę może pewnie będzie padać. Możliwe, bardzo możliwe, że jakaś burza.
A tutaj też chciałem się wybrać tą no, dróżką, drogą, jak zwał, tak zwał. Taka polna droga. Bo tutaj ma za, no nie wiadomo dokładnie ile lat, podobno miało być chyba do 2030 wybudowana ta trasa. No taka trasa szybkiego ruchu czy coś takiego. I ona ma tutaj przynajmniej no, z tych planów co wcześniej, no to już ładne parę lat temu o tym była mowa. <clears throat> I właśnie jedna z tych tras, która miała być, no nazwijmy to zatwierdzona, no to tam jak, nie wiem czy to będzie dobrze widać na kamerze, ja taki mogę zoom zrobić delikatny, no coś tam mogę. Tam jak jest ten szary dom na prawo od folii, to gdzieś on ma tam przechodzić, w sensie no on, droga. I tutaj ma iść, no powiedzmy coś takiego, jakby tak ze skosa, tam dalej w stronę, no w stronę tej głównej drogi, co jest teraz. No ogólnie ta trasa to ma być no, długa, bo to od do Konina, do autostrady ona ma dochodzić. Także to ma być spory kawałek, bodajże od, chyba od samego, nie, od Ostrowa albo od okolic Ostrowa gdzieś to się tam ma zaczynać. Właśnie tam gdzieś ma przechodzić. Pewnie, no nie wiem jak oni to tam zmieszczą, no wydaje mi się, że coś tam na pewno będzie musiało być usuniętego, bo to nie jest jednak taki mały myk, żeby taką drogę postawić, myślę. To trochę miejsca potrzeba, bo to wiadomo, 4 pasy, to nie jest takie małe. No, czy to do tego dojdzie? No podobno jest pewne, ale nie wiem, no mi się jakoś nie śpieszy do tego. Jednak bardzo, bardzo tutaj to krajobraz zmieni.
Tam jest taki pojedynczy dom, ale to tam chyba nie dojdziemy aż. I ona powinna albo, nie wiem, z lewej strony tego domu, albo z prawej strony. Mi się wydaje bardziej, że z lewej. Więc powiedzmy, że gdzieś tutaj, no, między nami a tamtym ceglanym budynkiem, na pewno ona gdzieś tutaj tak pewnie by przechodziła. Bo to chyba była jedna z, no, trzy różne trasy tej drogi były pokazane. Jak będziemy wracać, to wam też może jeszcze, chociaż mogłem wtedy już pokazać, ale no, zobaczymy, jak daleko w ogóle w tą stronę dojdziemy. Szarik narzuca tempo. Na pewno to tutaj sporo, sporo zmieni okolice. Powstanie takiej drogi. To no wiadomo, dla ruchu, że jest to, no, będzie to na pewno ułatwienie, no to wiadomo. A dla tych osób, które, nie wiem, tą drogę będą miały pod nosem, bądź nawet, no wiadomo, będą też takie sytuacje, gdzie będzie trzeba jakiś dom komuś rozmontować. No nie zazdroszczę na pewno czegoś takiego. No tutaj kukurydza i kukurydza i kukurydza. <laughs> Ciągle kukurydza. U nas to można powiedzieć sama kukurydza i kapusta. No to nawet tutaj doszliśmy do tego pojedynczego domku, co sobie tak tutaj w polach stoi. Szarik! Tam już nie. Szarik! Wracaj, idziemy. Tam już jest dom, ty tam nie będziesz podchodzić. Na pewno psa mają. No bo ona ma tam gdzieś mniej więcej na skrzyżowaniu tamtej drogi. Oczywiście tego jest nie widać, bo zasłania kukurydza. No ale myślę, że to mniej więcej tak gdzieś tu. Tam, ale tu nie wiem, tu wszędzie domy są. Nie mam pojęcia, gdzie to przejdzie. Ale wiadomo, to nie jest, że tak powiem, na mojej głowie. Dobra, wracamy, bo tu już jest domek.
Nie ma co ryzykować jakiegoś spotkania psów. Bo Szarik to on będzie od razu chciał Feli bronić, jeszcze się może coś stać. Ej, idziemy. Wracamy. No, się robi granatowo. Też trzeba będzie wrócić, zanim zacznie się burza, bo na pewno jakieś okna pozamykać czy coś. No, tutaj też widać, no, są, jak to się nazywa? Nie, bele? Nie, jak wypadło mi z głowy te okrągłe snopki. Ja na to mówię bele. Dobrze, akurat czasami wiadomo się zdarzy, że ktoś tu, no też, no, ciągniki to tam swoją drogą, ale ludzie potrafią nawet tutaj po tej dróżce jechać samochodem, nie? Osobowym, takim zwykłym. Nie wiem ogólnie dlaczego, ale ja bym się tu nie puścił. Tam dwa razy do roku tutaj przejeżdżam ciągnikiem, to nawet ciągnikiem jest całkiem nieciekawie moim zdaniem tu jechać. No woda, no tu jest, to jest ten sam kanał, co tam płynie. <laughs> No Fela. Brawo. Co tam płynie koło mnie, więc on tu idzie gdzieś tam. Nie wiem dokładnie skąd on, odkąd on w ogóle wypływa. Ale myślę, że może być całkiem, całkiem spory, nie Fela? Ile to już idziemy? 11 minut. No Fela jeszcze tu nie pływała. A jak teraz wyjdziesz stąd? Tu jest dosyć stromy brzeg. Co nie? No jakoś Fela musisz wyjść. Po łące nie będę szedł, bo trawa jest taka odrośnięta, jeszcze wdepnę w jakąś dziurę czy coś. No i co, Fela? Jak teraz wyjdziesz? Może tu jest gdzieś mniejsza stromizna. No Szarik to nie ma problemu. No i co? No i co, Fela? Wyjdziesz? No mamy error. Tam na drugą stronę ona by wyszła. Chodź, Fela, chodź, idziemy. Tu wyjdziesz? Chodź, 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 chodź. Dobrze. Dobrze, nie musiałem jej wyciągać.
Chodźcie psiaki, bo trzeba wrócić zanim się rozpada. Idziemy. Raz, raz. No, Fela oczywiście mokra. Prawie cała, no to normalka jest. Także jeśli by tutaj ta droga powstała, no to wtedy gdzieś pewnie dotąd będzie można tylko iść na spacer i koniec. Tak to gdzieś tam ma być jedna pętla i tam ma być jedna pętla. A tutaj jak będzie z przejazdami na tych wioskowych drogach, nie mam pojęcia. Jak będzie zrobione, to wtedy będziemy wiedzieć. Tak jak Szarik też jest na spacerze, no to Fela się bardziej trzyma jego niż mnie. <laughs> Wiadomo, no bo <laughs> Oj. O kurde. Fela. Ona chyba myślała, że tu nie jest rów. I tak wskoczyła w tą trawę. No jejku, ta Fela nasza to jest naprawdę wariatka. No tutaj wiadomo, łąka uschnięta, nie? Co oni tutaj robili? Pokosy? Drugi pokos? Myślę, że jakby mieli taką potrzebę, to by robili. <laughs> Jak skacze. Ej, bo <laughs> Fela, musisz trochę uważać na siebie, bo ty... No jejku. Leci, skacze do tego rowu, nie? Nic nie w ogóle nie patrzy, co się dzieje. Fela jest szalona po prostu. O, są jeszcze niedojrzałe. Jak to się nazywa? Tatarak, tak? Nie. Jakoś tak może. Fela, nie skacz tu wszędzie, no. Ty jesteś poważna. Co ty robisz? Ty wiesz w ogóle, co ty robisz? O, no i to się klei przecież.
Ja już nie wiem, co powiedzieć na tego psa. Nie? To normalny taki pies jest? Tu Szarik w ogóle też w ten gąszcz szedł. No, z wami to gdzieś pójść to po prostu <clears throat> nie wiadomo, co się dzieje w ogóle na tych spacerach z tymi psami naszymi. No to tutaj ta słoma została, no bo to sprasowali, napadało w to. No i tyle, nie? I lipa. Póki to nie obeschnie, to tego nie można zwieźć jakby i na ten taki stół ułożyć jedno na drugie. Muszą one pojedynczo wyschnąć, a jak to ma wyschnąć, jak teraz praktycznie co drugi dzień pada. Fela ma przyczepiony do ogona ten rzep. Tutaj koperek. Czekaj, Fela ci odczepię to. Nie dała sobie odczepić. <laughs> Będzie z tym biegać teraz. No to pozostałości po drzewie. Ono było takie spróchniałe. O, tu są jeszcze ładne te. Można by było przyjechać wózkiem i wziąć na opał, ale to nie nasze. Poczekacie za mną, czy nie? No i tutaj właśnie jedna z tych tras, które były proponowane, to jedna z nich by przechodziła tu. Mniej więcej tak jak jest ta niższa kukurydza i ta kapusta. Także no, można powiedzieć, bym miał ją prawie, prawie koło domu. To by było już totalnie słabo.
Pewnie hałas, znaczy pewnie, no na pewno hałas jest od takiej drogi. Chodź, Fela, ci odczepię to. Ale tu się klei psa. <clears throat> No, Szarik to wiadomo, on musi swoim tempem iść. Fela to tak bardziej obczaja. Bo ona, że tak powiem, sama tu nie przychodzi, nie? A Szarik tak. Szarik jest bardziej taki, no, samodzielny. No, to już praktycznie wróciliśmy. Gdzie wy tam jeszcze idziecie? Mało. <laughs> Jeszcze Fela tam idzie w kukurydzę. Dobra, my już idziemy do domku, bo tu jeszcze trzeba przejść przez kukurydzę. Także co? Chodźcie. Szarik, Fela. Ktoś mnie słucha? Fela mnie posłuchała. Dobry. No ale byś mogła przyjść. Szarik. Halo. No tak. Takie te psy. I tutaj to mało wody jest nawet. Na tym kawałku. No też to dno tego rowu było wiadomo wyschnięte i to teraz ta woda też no trochę zostaje w ziemi, nie? Wiadomo. Fela, nie wchodź do... No i do dryny wlazła, no świetnie. No wiadomo, musi wszystkiego spróbować. Ojejku. I po tym mule tam. No ale wiadomo, ona może się brudzić do woli, więc nie przeszkadza to. Okej, dobra, będziemy kończyć. Pewnie zaraz się zacznie burza, albo co, nie wiadomo. Także co, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No i cześć.